Didi, ja się w ogóle nie boję creeperów, zombiaków i innych takich szkieletonów.
Mi się wydaje, Szarki, że ty jesteś cykorem i bałbyś się na przykład walczyć z pięcioma pająkami, dwoma creeperami naraz.
Jesteś chory, nigdy w życiu bym się nie bał, ja się takich rzeczy nie boję, jestem już duży.
Tak, to ciekawe, a dałbyś radę na przykład wypłynąć na pełne morze i płynąć na tratwie wśród na przykład El Gran Mai i Bloopa?
Tylko ty jesteś głupkiem, bo takie potwory jak El Gran Maja Bloop w ogóle nie istnieją.
Czy ty jesteś na pewno pewny tych słów? Wydaje mi się, że istnieją takie potwory morskie.
Nie istnieją, Didi, i nigdy nie istniały. To, że ty oglądasz za dużo TikToków, to już twoja sprawa.
No to mam super pomysł, w takim bądź razie przygotuj wyprawę na tratwie i popłyniemy w pełne morze i zobaczymy, czy istnieją takie potwory.
No, oczywiście, że to zrobię i żebyś tylko nie płakał.
A ja, widzowie, muszę załatwić pewną sprawę mojego przyjaciela doktorka, bo mam niezły pomysł na pranka, którego będę mógł zrobić na Szarki. Panie doktorku, panie doktorku, czy ma pan może jakąś straszną miksturę przemiany w potwora morskiego, bo chcę zrobić pranka na Szarki?
Tak się składa, że taką posiadam, przed chwilą nawet ją zrobiłem i jest to niestety, ale tylko straszny rekin.
Jak to tylko straszny rekin, a nie masz jakichś innych potworów, na przykład El Gran Mai albo Bloopa?
Nie mam, musiałbyś mi załatwić parę rzeczy, żebym to zrobił. Na razie mam tylko rekina.
To proszę o tego rekina i co mam przygotować dla pana, żeby pan mi zrobił resztę mikstur?
Musiałbyś mi narysować, jak te potwory wyglądają, żebym mógł ci to zrobić.
Bez problemu, na pamięć znam te wszystkie potwory, więc mogę je narysować w tej chwili.
No dobra, a to jest twój właśnie rekin.
Ale ekstra, dostałem właśnie potkę strasznego rekina, więc na pewno się w niego zamienię, jak będzie Szarki na tratwie. A teraz muszę narysować na tej kartce. Zacznijmy od tego, że bloop chyba jest szary, więc zróbmy taką otwartą gębę. I niech to wygląda tak, może coś to doktorkowi powie. Teraz to wszystko wypełnię i zrobię wielkie oko, bo ten bloop chyba ma takie wielkie oko, ale zrobię z taką czarną gałką tutaj, żeby był straszny. I na pewno musimy dorobić teraz wielkie upiorne zębiska, bo ten bloop na pewno ma jakieś zęby. I czy doktorku tobie to przypomina jakiegoś strasznego potwora morskiego?
Tak, przypomina mi, nawet wiem jakiego.
Jakiego, doktorku? Powiedz nam to wszystkim.
Wygląda jak bloop.
Dokładnie, czyli przygotujesz mi taką miksturę?
No pewnie, że ci przygotuję taką miksturę, już się biorę do roboty. Proszę, oto twoja mikstura, bloopa.
Faktycznie dostałem miksturę Bloopa, to teraz jeszcze narysuję El Gran Maję i niech mi przygotuje miksturę El Gran Mai. Ale Gran Maja jest mega prosta do narysowania, bo ona ma tylko parę takich oczu tutaj w tym miejscu, ma wielki uśmiech, ale te wszystkie oczy musimy pamiętać, że są białe, więc na pewno są takie straszne. Też ma wielką szczenę, więc musimy narysować tutaj taką szczękę, a następnie takie wielkie kły, bo ta El Gran Maja ma strasznie dużo zębów, które przecinają jak jakiś nóż. Czy panu doktorkowi przypomina ten potwór jakiegoś potwora?
El Gran Maja, odważnie, już się biorę do roboty w takim razie. O, i trzymaj, to twoja potka.
Dziękuję za przygotowanie wszystkich potek. W takim bądź razie idę prankować teraz Szarkiego. Tylko pytanie, gdzie ten Szarki zbudował tą tratwę? Najpierw muszę się z nim skontaktować.
Ej, Szarki, gdzie ty zbudowałeś tą tratwę, bo nie mam pojęcia, gdzie mam iść.
Didi, kieruj się na port morski do doku.
No dobra, to w takim razie już tam biegnę. Ciekawe, gdzie Szarki zbudował tą tratwę, bo nigdzie jej tutaj nie widzę. Nie gadajcie, że to jest ta tratwa od Szarkiego, przecież my nią nigdzie nie dopłyniemy. Ej, Szarki, co ty zbudowałeś? Miałeś przygotować porządną tratwę morską.
No, a co to jest? Tratwa morska! Wsiadaj, płyniemy.
Tylko gdzie ty chcesz na tym dopłynąć, ale no dobra, spróbujmy.
Didi, jesteśmy już na środku morza i tych twoich głupich potworów nie ma.
No nie ma, to prawda, nie ma żadnego potwora morskiego, ale chwila, Szarki, zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy.
Czego ty znowu zapomniałeś, Didi?
Nie wyłączyłem piekarnika w moim domku, więc muszę wziąć teraz, wrócić na mojej łódeczce prosto do domku i zaraz tutaj wrócę, przysięgam. No i teraz odpływam właśnie o tej łódki i wypiję pierwszą potkę i będę strasznym rekinem i wystraszę teraz Szarkiego, bo ten myśli, że żadnych potworów nie ma tutaj. Dlatego wychodzę teraz z łódki i piję tą potkę i zamieniam się w mega strasznego rekina. No zobaczcie, że jestem mega straszny. A ciekawe, co to będzie, jak się zamienię w Bloopa albo w El Gran Maję. Teraz muszę popłynąć do tej tratwy i wystraszyć Szarkiego.
Boże, masakra, tego Didiego nie ma już parę godzin, dlatego ja je sobie po prostu wskoczę tutaj do tej wody i se popływam.
Widzowie, Szarki w końcu wszedł do wody, więc mogę teraz podpłynąć i go wystraszyć, więc się troszeczkę zanurzmy i go zaskoczmy od spodu.
Chwila, co to za jakiś dziwny dźwięk? Kto tutaj jest?
To ja, straszny rekin, myślisz, że co? Zaraz cię zjem, bo wszedłeś do mojej wody.
O mój Boże, tu faktycznie jest rekin! Uciekam! Odejdź stąd, głupku!
Słyszałem, że się nie boisz morskich potworów, a tak się składa, że jestem morskim potworem.
No i zaraz pożałujesz, bo ci skopię tyłek, jeżeli stąd nie odpłyniesz.
Nie odpłynę, bo muszę cię zjeść jakoś trochę, am niam niam niam.
Ej, zostaw mnie!
To ciekawe, co powiesz na to, jak rozwalę ci trochę łódki tej twojej tratwy, zaraz zatoniesz cały.
Nie rób tego, bo nie będę mógł się stąd wydostać! Muszę stąd odpływać! O Boże, jaki straszny rekin, Didi miał rację.
Haha, Szarki się wystraszył, ciekawe co będzie, jak zobaczy prawdziwą El Gran Maję, to wtedy dopiero zrobi siki w majty. A ja w takim razie się odmieniam teraz i muszę przypłynąć tu z powrotem na tratwę i powiedzieć, że wszystko zrobiłem. Szarki, Szarki, ja już powoli wracam, nie, to prawda, nie było mnie trochę długo, ale już zdążyłem wszystko zrobić.
Didi, tu był straszny rekin, zniszczył moją tratwę!
Jak to straszny rekin? Przecież straszne rekiny nie istnieją, mówiłeś.
Ale on jednak istnieje i tutaj był, zniszczył mi tratwę, chciał mnie zjeść.
Nie wierzę ci, pewnie sam rozwaliłeś tą tratwę. <laughs>
Nie, Didi, nie rozwaliłbym tej tratwy, on naprawdę tu gdzieś pływa, uważaj!
Przecież żadnego rekina nie widzę w tej wodzie, o czym ty mówisz?
Didi, pakuj się tutaj na tratwę, tutaj jest rekin gdzieś.
Ej, Szarki, tam daleko widać El Gran Maję, jak tutaj płynie.
To, El Gran Maja gdzie? Przecież ona nie istnieje, Didi!
Istnieje, ona tam płynie, nie wiem jak ty, ale ja zwiewam z tej tratwy, wracam z powrotem do domku.
Zapomniałeś o mnie!
Nie, wcale, widzowie, o nim nie zapomniałem, po prostu zaraz wypijemy miksturę El Gran Mai i zamienimy się w nią i wystraszymy Szarkiego. Dlatego znowu piję tą miksturę i zamieniam się teraz w mega straszną, wielką El Gran Maja, zobaczcie, jakie ona ma wielkie kły. Więc teraz musimy podpłynąć do tej łódki i wystraszyć Szarkiego. Na pewno się wystraszy.
A, to jest jakaś masakra, Didi sobie coś wymyślił, przecież takie potwory nie istnieją.
O czym on, widzowie, mówi? Jak to takie potwory nie istnieją? Przecież jestem straszną El Gran Mają. O czym ty mówisz, dzieciaku? Ja nie istnieję?
Tak, nie istnieje. A, co tu robi El Gran Maja? Ja nie mogę, idę szybko do góry, zostaw mnie w spokoju.
I co, cykorze, uciekasz przede mną, miałeś ze mną walczyć, podobno jesteś takim osiłkiem.
Ej, ja tylko żartowałem, pani El Gran Majo, proszę idź stąd.
To ciekawe, co powiesz na to, że jak ci zjem całą tratwę teraz, miam, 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 chodź teraz ty.
Nie rób tego, nigdy się nie dostaniesz tu do mnie, będę tu tak długo, aż sobie stąd pójdziesz.
W sumie racja, nie potrafię wychodzić ląd, więc się do ciebie nie dostanę. Niestety muszę wracać, ale cię zjem kiedyś indziej.
Co teraz Didi powie? Mówiłem, że to nie istnieje, a to jednak istnieje. Wyjdę na głupka.
Ale Szarki został sprankowany, widzieliście, jak szybko wskoczył na ten maszt? Myślałem, że naprawdę on zejdzie na zawał ze strachu. Ej Szarki, co ty tam robisz? Złaź stamtąd!
Didi, tu była El Gran Maja, naprawdę tu była!
Jasne, sam mówiłeś, że El Gran Maja nie istnieje i się śmiałeś ze mnie, że uciekam stąd.
Ale ona naprawdę jednak istnieje.
No to musisz mi jakiś dać na to dowód. Ej, czemu ta tratwa jest tak rozwalona? Zaraz utoniemy.
No bo El Gran Maja to zniszczyła, ja stąd nie schodzę, Didi.
No dobra, to w takim bądź razie ja posteruję, chociaż się już chyba nie da sterować tą tratwą. Zostaliśmy tu uwięzieni na zawsze.
Ale ty się, Didi, tak nie ciesz, może miałeś rację co do tych dwóch potworów, ale Bloop na pewno nie istnieje, to wygląda jak z jakiejś bajki po prostu.
Ja ci mówię, że istnieją te potwory morskie, zwłaszcza Bloop. Ten Bloop jest najstraszniejszy, a ty się śmiejesz, że to są jakieś trendy z TikToka. Nie masz żadnej racji.
Nie istnieje Bloop, głupku.
No to w takim bądź razie popłynę teraz po Bloopa i powiem, żeby cię wystraszył.
A to se płyń, może dolecisz tu za dwadzieścia pięć lat.
No dobra, to w takim razie siadam do łódki i płynę szukać Bloopa i przyprowadzę go na tą tratwę, żeby cię zjadł całego.
Didi głupek myśli, że się nabiorę. Fie... Dobra, może miał rację z tymi dwoma, ale z Bloopem już nie uwierzę.
Widzowie, skoro Szarki nie patrzy teraz w moją stronę, to jest idealny moment, żeby wypić miksturę Bloopa i się w niego zamienić. Zobaczcie, jakim jestem wielkim Bloopem. On jest tak wielki, że ja się nawet nie mieszczę w kamerze, żeby wam go pokazać całego. Dlatego mam nadzieję, że Szarki się mnie teraz wystraszy, więc płynę w jego stronę.
O Boże, jaki ogromny ten Bloop, to niemożliwe, że on istnieje. Muszę stąd jak najszybciej odpłynąć, e, zostaw mnie.
Wracaj tu, Szarki, mówiłeś, że nie istnieje, tak mi powiedział Didi.
No bo tak myślałem, ale, ale ty wyglądasz na miłego, nie możesz mi zrobić krzywdy.
To gdzie ty w takim bądź razie teraz uciekasz, skoro jestem niby miły?
E, no jak najdalej, bo ja się boję takich rzeczy, ja jednak z nimi nie chcę walczyć i proszę, żebyś dał mi spokój.
No to się szykuj, no teraz po żarcie, będziesz moją przekąską dzisiaj. Myślisz, że uciekniesz?
A proszę, nie rób tego, zamykam oczy, błagam.
Szarki, ty cykorze, to byłem ja, Didi, cały czas. Się śmiałeś, że nie istnieją te potwory, a W sumie nie istnieją, bo ja się za nie przebrałem.
Ty głupku, od początku wiedziałem, że to ty, ja tylko sobie tak żartowałem, że się boję.
Jasne, ty żartowałeś, ty się prawie popłakałeś ze strachu, widziałem to i widzowie też to widzieli.
Ja się takich rzeczy nie boję, daj mi spokój.
Ej, Szarki, El Gran Maja tam płynie!
Co, gdzie? Ucieka!
Ale on szybko zaczął płynąć, on naprawdę się jej boi.
O, widzę, rekinie, że nabrałeś odwagi na starcie ze mną. To świetnie się składa, bo teraz cię zjem. <laughs> Ho, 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 ho. Ten rekin był mega słabiutki i dlatego się zanurzam i idę szukać kogoś lepszego.
Ja nie wierzę, El Gran Maja wygrała z tym strasznym rekinem, Szarki, mieliśmy rację. Jeszcze El Gran Maja jest gotowa na innego przeciwnika, jestem ciekawy, kto teraz będzie.
Słyszałem, El Gran Majo, że szukasz godnego przeciwnika, no to jestem. I teraz zamierzam cię pokonać.
O nie, Shark Infected Water zbliża się do El Gran Maji. Ciekawe, kto wygra tą walkę. Mam nadzieję, że El Gran Maja, bo trzymam za nią kciuki.
No dobrze, w takim razie chciałeś się sprawdzić, no to teraz po tobie i właśnie cię zjem, niam, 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 niam.
No i tak mi się wydawało, Sharky, El Gran Maja wygrała z tym Infected Water. Wierzyłem w nią od początku.
Ale mnie właśnie rozciągnęło, bo zjadłem taki duży statek, dajcie mi lepszego przeciwnika.
Nie wierzę, El Gran Maja wzywa jakiegoś innego przeciwnika. Ciekawe, kto to się pojawi.
Gran Maja szuka godnego przeciwnika, więc ja płynę ją pokonać.
O nie, Sharky, czy ty to słyszałeś? Ten wielki, straszny Bloop płynie po El Gran Maję. Musimy stąd szybko zwiewać, Sharky, albo zobaczyć tą walkę, jak wolisz.
Ja Didi tego nie oglądam, nara, boję się tego.
No jak zwykle, Sharky, jesteś cykorem. No dobra, to w takim razie ja lepiej tą walkę obejrzę na jakichś kamerach albo w jakimś, na jakimś większym ekranie, bo to może być naprawdę ekscytująca walka. No i właśnie w tym momencie dowiadujemy się, jakim cudem Bloop dotarł do El Gran Mai. Widzimy jego trasę, którą przemierzał. No jakim cudem Bloop znalazł tą El Gran Maję. Zobaczcie, El Gran Maja była tam u góry, a Bloop od dołu płynie. Się spotykają na jakiejś wyspie? Co to jest takiego niby? Wojsko teraz leci im pomóc chyba. Ale komu wojsko będzie pomagał? El Gran Mai czy Bloopowi w takim bądź razie? Ale El Gran Maja, ej, The Bloop versus El Gran Maja. Zobaczymy w końcu, jak oni się do siebie zbliżyli, bo u mnie na świecie to było mega dziwne. Rozumiem, że El Gran Maja walczyła z rekinem, ale że Bloop się tam pojawił. Możemy zobaczyć, że teraz wojsko ubiera specjalne kombinezony i będą wskakiwać do tego oceanu. Ale oni jeszcze chyba nie wiedzą, że tam jest El Gran Maja i Bloop. A może o tym wiedzą i specjalnie tam lecą nurkować. Wiedzą, tam jest El Gran Maja, ale faktycznie jest ona potężnie wielka. A tu płynie teraz Bloop chyba, tak, to jest Bloop. Zdecydowanie to jest Bloop, więc skoro to jest Bloop, a tam była El Gran Maja, to zaraz będzie wielka wojna między nimi. Mnie ciekawi tylko, co te helikoptery transportują. A dobra, już wiem, rakiety, żeby ich rozwalić. A dlaczego oni chcą ich rozwalić? Przecież nic takiego złego chyba nie zrobili we dwójkę. Przecież oni tylko będą ze sobą walczyć prawdopodobnie, tak jak u mnie na świecie. I uwaga, zanurkowały rakiety, mam nadzieję, że tam żadnego płetwonurka nie ma. Nie, co to jest? Co to są za drony podwodne? To wszystko zmierza, żeby filmować tą wielką, ekscytującą walkę. Tu za mną jest Bloop na ekranie Jaki on jest straszny. Ja się naprawdę do, do, zaczynam bać. I te wszystkie drony mają ze sobą kamerę, więc będą nagrywać całą nam walkę. Ale ten El Gran Maja też jest potężna, naprawdę. I Bloop, możecie pisać w komentarzach, jak myślicie, kto wygra tą walkę, bo według mnie to chyba wygra Bloop. Tak coś mi się wydaje. Spotkali się twarzą w twarz, co prawda nic nie widać, bo słabej jakości te kamery są. Ale Bloop otwiera buzię, ej, ale El Gran Maja ma zęby jak takie szkolce szpiczaste. Patrzą na siebie, nic na razie nie robią, chyba ze sobą rozmawiają, może się jakoś komunikują, kto wie. Ale Bloop chyba zaraz użyje swojej mocy albo czegoś, bo to wygląda mega, ale to mega jeszcze strasznie. I nabiera wodę, ej, co tu się dzieje? Czy ten Bloop ją wciąga teraz tą El Gran Maję, czy o co tu chodzi? Nie, ej, albo wzywa posiłki, ej, proszę, El, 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 El Maja, zaatakuj go! Chyba jest demonstracja dźwięku, kto jest głośniejszy, ale Bloop zdecydowanie jest głośniejszy według mnie, bo jest większy od El Gran Mai chyba. Ale zdecydowanie El Gran Maja ma więcej zębów od Bloopa, więc może łatwiej go zjeść, chociaż nie wiem, jak to tutaj wygląda między nimi. Chyba idą na siebie, uwaga, zaatakowali, kto wygra, kto wygra? El Gran Maja gryzła, teraz Bloop chyba zje coś, nie wiem, ale nagrywają to też z góry, więc bardzo dobrze będziemy widzieć to z dwóch perspektyw. I nie, czekaj, Bloop zjadł całą El Gran Maję, chycił ją w szczękę, zobaczcie! Ale mu się wydostała, ale została zraniona El Gran Maja, no niestety. Czy El Gran Maja się wycofa? Nie, Bloop dalej atakuje ją. Chociaż czemu El Gran Maja nie wygrywa? Przecież ona ma takie wielkie, długie, cienkie zębiska. Ale tu jest naprawdę pojedynek na jedną stronę. Tutaj Bloop też oberwał od El Gran Maja, ale dobrze mu tak, w sumie nie. Ogonem go jeszcze walnęło, ja cię kręcę, co tu się dzieje? No i Bloop stracił kawałek swojego nosa, dosłownie nie ma części skóry, a El Gran Maja wydaje się całkiem cała. Ale Bloop się wkurzył, wkurzył się zdecydowanie Bloop na El Gran Maję. Lecą w siebie jak ty byki dwa. To uderzył, nikt nie wtrafił, chybili. Chociaż nie, czekaj, Bloop ugryzł El Gran Maję za ogon. Nie wierzę, że on to zrobił. I właśnie w taki oto sposób Bloop ma przewagę teraz nad El Gran